Witam wszystkie lwy i zapraszam serdecznie na prognozę nowego miesiąca, miesiąca sierpnia. Ten miesiąc będzie bardzo ważny dla Was, nie tylko dlatego, że Słońce znajduje się w Waszym znaku do dwudziestego pierwszego, czyli spełnienia marzeń, spełnienia życzeń, wszystkiego dobrego. Fokus jest na Was, a Wenus pozostaje do czwartego, czyli do nowy właśnie w Waszym znaku. Wykorzystajcie ten czas. Miesiąc będzie ważny z powodu pełni, y, która odbędzie się dziewiętnastego w znaku Wodnika z bardzo znaczącymi y, aspektami. I po kolei teraz, co się będzie działo? Spełnienia marzeń, spełnienia życzeń. Słońce dodaje nie tylko siły woli, ale radości, zadowolenia, spełnienia, a, abyście Wy kreowali swoje życie w taki sposób, jaki chcecie. Myślę, że wiele lwów właśnie ze Słońcem, kiedy to cztery tygodnie znajduje się w Waszym znaku, nie będzie czu-, nie tylko będziecie czuli się lepiej, ale czas jest na skierowanie energii na siebie, na zajęcie się swoimi pragnieniami, życzeniami, na poprawę może kontaktów w relacjach i partnerstwach wszelkiego rodzaju, może na rozwój, może zajmiecie się nowymi hobby, nowymi pasjami. Na pewno jest to temat poprawy kwestii finansowej razem z Wenus do czwartego, ale uwaga na relacje i partnerstwa wszelkiego rodzaju, a także tematy zawodowe i profesji, bo tutaj się będzie bardzo dużo zmieniać. Wenus już drugiego stoi w kwadracie do Urana, który zajmuje się tą Twoją profesją, czy rzeczywiście tu jesteś szczęśliwy, czy wykorzystujesz swoje talenty, czy masz swoją przestrzeń, czy możesz się rozwijać, czy jesteś, e, e, odpowiednio, e, opłacony, ale także chodzi o tematy relacji, partner wszelkiego rodzaju, czy wszystko naprawdę w tych relacjach pasuje i to będzie naświetlał także Pluton i pełnia dziewiętnastego w znaku Wodnika. Czyli zajęłabym się także relacjami i partnerstwami. Jeżeli ludzie, którzy nas otaczają, jeżeli wszystko, co nas otacza, odzwierciedla to, co jest w nas, czyli jest naszym lustrem. Zajęłabym się przede wszystkim teraz sobą, czego ja pragnę, jak ja sobie wyobrażam te relacje, na czym bazować mają te związki układu wszelkiego rodzaju, czy rzeczywiście idę w kierunku miłości, spełnienia, zadowolenia, harmonii, czy może gdzieś coś mi brakuje, czy też może fokus kieruje na to, co nie trzeba, zapominając o sobie. I tak nie ma być lwie, czyli fokus ma być na ciebie, na zadowolenie, na miłość, na szczęście i ekspansję i niepozwalanie, aby inni cię w jakiś sposób ograniczali, czy też na przykład wykorzystywali, może być tak, czy też zabierali ci wolność. Czwartego jest taki bardzo dobry dzień, nów księżyca w znaku Raka i Wenus będzie przeskakiwała dzień następny do znaku Panny, razem z tym nów księżyca w znaku Lwa, czyli w Twoim znaku czwartego, i myślę, że wielu z Was ma ogromną szansę nie tylko na wyznaczenie sobie ogromnego celu i z tym celem yy, po, po prostu postanowienie się zidentyfikować, aby naprawdę wartościami to Tobie właśnie odpowiadało. Chodzi o Twoje talenty, chodzi o Twoją profesję, chodzi o pokazanie się, chodzi o tematy wartości, czy to, co robisz, zgadza się z Twoimi wartościami, i chodzi o tematy finansowe, czy rzeczywiście jest to opłacane, czy zarabiasz pieniążki odpowiednio, czy jesteś zabezpieczony, nazwę to od podstaw, czy wykorzystujesz swoje talenty, a może w pewnych związkach i w pewnych układach trzeba coś zmieniać i nów przynosi duże szanse, duże korzyści na to, że wreszcie wskoczysz na tą swoją drogę, czy to prywatnie, czy zawodowo, i na to masz bardzo dużo czasu. Szczególnie tutaj będzie to dotyczyć pierwszej dekady znaków Lwa. Wenus przechodzi do znaku Panny, ustawiając się przed Tobą i pozostanie tutaj do dwudziestego dziewiątego, czyli prawie cały miesiąc. Nic to nie szkodzi, ponieważ ustawiając się przed Tobą, e, zarabia dla Ciebie pieniądze. Jest poprawa kwestii finansowych i Wenus w znaku Panny jest bardzo stateczna, patrzy na szczegóły, patrzy na detale, jest to związane z pilną pracą, z dokładną pracą, nie limitowaniem się, nie ograniczaniem się, nie właśnie brakiem pewności siebie, ale konkrety. I tutaj myślę, że jeżeli włożysz w to dużo pracy, dużo energii, to Ty sam możesz tutaj poprawić zawartość swojego portfela, ale także może się pojawić na przykład jakiś dodatkowy job, jakaś dodatkowa praca, gdzie wykorzystując to, mo- możesz tutaj na, na, naprawdę widzę, że ty, że ty przyniesiesz te pieniądze, że ty zarobisz sam te pieniądze i wykorzystując swoje talenty na pewno. Merkury jest teraz w znaku Panny, także w drugim domu, I piątego, gdy Wenus przejdzie do tego znaku, zatrzymuje się i wyrusza w bieg wsteczny, będzie sterowała do Twojego znaku, czyli wkroczy do znaku Lwa piętnastego sierpnia. Razem z Merkurym w biegu wstecznym nie jest dobry czas na początki wszelkiego rodzaju. Nie jest czas na duże zakupy, ale z Merkurym w biegu wstecznym, szczególnie w znaku Panny, gdzie czuje się bardzo dobrze, że jest bardzo dobry czas na retrospekcję, na poprawianie, na reorganizację. Może właśnie będziesz myślał o tym, gdzie inwestować i jak inwestować swoje pieniądze, gdzie zarobić więcej tych pieniążków. Może będziesz zmieniał jakieś pewne decyzje, które, które postanowiłeś wcześniej, gdy Merkury był w Twoim znaku. Może inaczej podejdziesz do siebie, może właśnie zastanowisz się, gdzie uciekają te pieniądze, gdzie są te dziury, czy może właśnie inaczej trzeba podejść do tematów talentów, do te, tematu wykorzystania swo-, swoich talentów do tego, aby zarobić te pieniądze, po-, ponieważ w tym znaku, ra-, razem z tym Merkurym, myślę, że mogą się pojawić jakieś kontakty, czy propozycje, czy też coś, co wcześniej Ci uciekło, na przykład z zarabianiem pieniędzy, może powrócić do Ciebie, bo tutaj jest naprawdę chodzi szczególnie o te tematy finansowe, że tutaj sobie poprawisz z korzyścią dla Ciebie. Siódmego Słońce w Twoim znaku ustawia się pozytywnie do Jowisza. Właśnie widzę, że to mo-, może być taki czas podjęcia bardzo ważnej decyzji, że otrzymasz protekcję ze strony przyjaciół, że coś Ci się poszczęści, że właśnie zarobisz jakąś dużą sumę pieniędzy, czy też be-, będzie jakiś temat współpracy i kooperacji z korzyścią dla Ciebie. Ósmego Wenus przechodzi Merkurego w biegu wstecznym. Uwaga, ponieważ ten Merkury jest w biegu wstecznym, może będziesz coś rozwiązywał, może będziesz zmieniał jakieś decyzje związane z finansami, może będzie chodziło tutaj o jakiś kontakt, czyli nie podejmowałabym szybko jakiejś decyzji, jeżeli chodzi o tematy finansowe, nie podchodzić lekko do, do tego tematu, czyli ósmego sierpnia. czternastego Mars łączy się z Jowiszem. Mars cały miesiąc stoi pozytywnie nastawiony do Twojego znaku, ze znaku, ze znaku Bliźniąt, czyli jest to taka przyjazna energia powietrza. Myślę, że będzie dużo energii, dużo siły, dużo mocy, dużo kontaktów, dużo może będziesz pracował gdzieś na social mediach, czy w jakichś grupach, czy nad jakichś bardzo ważnych projektach. I Mars łączący się z Jowiszem, nie za szybko tutaj podejmować jakieś decyzje, zastanowić się. My wiemy, że ten Jowisz w znaku Bliźniąt Jest w upadku, jest planetą szczęścia, jest planetą ekspansji, ale przed każdą decyzją, pomimo że energii Ci w tym miesiącu nie zabraknie, wręcz przeciwnie, że szybko, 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 ale nie robiłabym coś to po łebkach, nie robiłabym tylko dlatego, że muszę coś robić, że muszę coś pokazać, dlatego że z Jowiszem w Bliźniętach można stracić, jeżeli coś zrobimy za szybko, zbyt powierzchownie, nieprzemyślanie. Coś tutaj będzie jakaś propozycja dla, dla Ciebie, bym powiedziała ok, ale się zastanowię na, na przykład, no bo jest z korzyścią dla Ciebie, że przyjdą jakieś y, propozycje, czy też przyjdzie ze strony przyjaciół, y, ze strony ludzi o podobnym myśleniu, mo, może jakiś temat współpracy i kooperacji. Na pewno teraz razem z tym Jowiszem byłby dobry czas pracy na social mediach, wyjścia na YouTube, na Instagramy, czy na, na wszystko, co jest związane z social mediami, że, że będziesz miał do maja, dwa tysiące, do maja dwa tysiące dwudziestego piątego na pewno korzyści, ale nie za szybko, nie powierzchownie. Zastanawiaj się, czy też zastanów się, czy te informacje, tą wiedzę, to, co robisz, rzeczywiście dogłębnie Cię interesuje, czy właśnie jest to tylko takie, dobra, robię coś, bo robię, jak to w Bliźniętach, że robię raz tak, a raz siak, a chodziłoby tutaj o zabezpieczenia i o stabilizację, abyś Ty czuł się pewny. Myślę, że Ty także w tych czasach będziesz to naprawdę podejmował. I piętnastego Merkury przechodzi do Twojego znaku i pozostanie tutaj do końca miesiąca i Ty będziesz podejmował jakieś inne decyzje. Ty będziesz się zastanawiał nad tematami Twoich celów, Twoich pragnień, Twoich wartości. Może właśnie powrócą jakieś kontakty, jakieś znajomości. Może będziesz zmieniał jakieś decyzje dotyczące Ciebie, dotyczące domu, dotyczące tak, czyli zmiana, retrospekcja, może wycofanie się z czegoś, gdzie wcześniej powiedziałeś tak, teraz może powiedzieć mm, to nie za bardzo mi tutaj pasuje, muszę to zmienić i masz prawo do tego, bym zmieniała. Jesteś znakiem stałym, że trzymasz coś, ale myślę, że teraz właśnie nie o to chodzi, abyśmy w tej erze powietrza trzymali coś do upadłego, pomimo że widzimy, że to już nie działa, to już nie funkcjonuje, ale raczej mamy się położyć na falę, na nazwę to mamy i z tym powietrzem. Jeżeli że widzimy, ta fala idzie w prawą stronę, to w prawo, tu korzystam, to się kończy, dobra, o, tutaj mogę teraz iść, tutaj załóżmy będzie lepiej, czy tu już zarobię, to się kończy, masz się otworzyć na nowe, czyli masz iść z falą, masz iść z tym powietrzem, dlatego że era niestety powietrza czy era wodnika nie daje stałości, wręcz przeciwnie, że będzie bardzo, bardzo dużo zmian i jedyną stałością będą te zmiany, czyli dużo zmian.
Uwaga, szesnastego Mars w znaku Bliźniętach ustawia się w kwadracie do Saturna, energia jest zatrzymana, może być tak, że Ty będziesz chciał coś zrobić, Ty będziesz chciał przejść do przodu, Saturn mówi nie. Saturn, jak wiesz, jest planetą karmy, planetą przeznaczenia, planetą ograniczeń, że może być jakieś działanie, że tak powiem, zatrzymane, ponieważ Po, ponieważ ten, po, ponieważ ten Mars znajduje się w znaku, w znaku Bliźniąt, tak? Czyli mo-, może chodzić o jakąś komunikację, o jakiś kontakt, o, o jakiś przekaz in, informacji, to poczekałabym. Najważniejsze, nie robić nic na siłę. <laughs> Nie, nie robić nic, że tak powiem, dobra, mu, muszę to robić, dlatego że no, wiąże się to z jakimiś konsekwencjami, czy ograniczeniami, czy też, że coś po prostu się nie uda. Wręcz przeciwnie, przeczekałabym ten dzień i szesnastego na pewno nie forsowałabym nic na siłę. Tak samo osiemnastego, czyli zaczyna się tak naprawdę od szesnastego, szesnastego, osiemnastego, dziewiętnastego, nawet bym powiedziała od jedenastego do dwudziestego, tak ogólnie bardzo uważać, dlatego że zamanifestuje się to i w świecie, ale w życiu każdego z nas, ponieważ ta pełnia w znaku Wodnika dziewiętnastego szczególnie dotyczy Ciebie, a także osoby urodzone trzy dni plus minus daty dziewiętnaście, że może być na, naprawdę tutaj no, taka bardzo nie, niebezpieczna energia, czyli nie robimy nic na siłę. osiemnastego, czyli przed pełnią także uważamy, Merkury w Twoim znaku retro stoi w kwadracie do Urana. I to jest drugi ta, taki aspekt. Już mieliśmy, gdy ten Merkury był w biegu prosty, koło pełni w znaku Koziorożca i może chodzić o zakończenie jakiegoś kontaktu, o zerwanie, o wyjście z pracy, o trzaśnięcie drzwiami, ty właśnie po podjęcie jakiejś decyzji, czy też albo ty podejmiesz jakąś decyzję, albo powiesz nie, nie chcę, dziękuję, rewolucja, wychodzę, mam tego dosyć, albo może być tak, że ten Uran w zależności od twojego aspektu będzie w, w jakiś sposób za, zabierze ci to, tą, ograniczy cię w, w jakiś sposób, czy też, że, że będzie po, po prostu ten, ten Merkury w jakiś sposób nie, niepotrzebny. Tutaj uwaga, nie robić nic na siłę, nie robiłabym. Uwaga ta, także w kontaktach wszelkiego rodzaju, czy w komunikacji wszelkiego rodzaju. Ja jak miałam teraz, czyli jak ten Merkury był w kwadracie do Urana, na przykład w połowie Wiednia we wszystkich dzielnicach nie było prądu, miałam porady, miałam nagrywać, no niestety nic się nie udało, czyli mo-, może być to taką siłą wyższą, tak, że nagle coś się dzieje, że Jesteś zablokowany, nic nie możesz właśnie czy z internetem, czy z kontaktami, czy na przykład w ruchu drogowym wpadłeś w korek, a masz jakiś te, te termin, załóżmy, nie forsować, nie denerwować się. Jest dużo e, nerwowości na, na pewno dookoła tego dnia. Dodatkowo Merkury jest w biegu, w biegu wstecznym. Widziałam, koło mnie są, jest tylko deptak i są restauracje, no to wszyscy od razu musieli pozamykać, ludzie byli pozamykani w sklepach, w garażach, nie mogli, nie mogli wyjść. Trzy godziny, no sobie wyobraźcie, tak? Czyli możesz wpaść w jakąś taką sytuację, która cię blokuje yy, i nie możesz nic zrobić. Nie mogłam też na, na przykład nikomu nic napisać, bo akurat ba-, bateria mi w telefonie wysiadła i yy, nie było prądu, nie miałam gdzie naładować. Czyli musisz się przygotować na jakąś sytuację, gdzie okej, trzeba usiąść, przeczekać, skupić się, właśnie nie de-, denerwować się, e, później to wytłumaczyć w, w jaki sposób, jeżeli na przykład masz jakiś termin, tak, na przykład miałam jakąś poradę, także po prostu później i nie forsować nic na, na siłę, ale także jeżeli chodzi o jakieś maszyny, <laughs> czy zostaniesz zamknięty w garażu, usiądź sobie spokojnie, posiedź, przemyśleć po prostu, czy też przemyśleć jakiś inny sposób wydostania się z takiej sytuacji, ale są na, na, na pewno spokój nas w trudnych sytuacjach yy, uratuje. Znasz to. <laughs> Na pewno lew sobie poradzi. Ja też to przeżyłam, tak, w ten poniedziałek. Okej, i dziewiętnastego pełnia w znaku Wodnika, naprawdę z bardzo y, trudnymi aspektami, jednocześnie dookoła tego dnia Saturn, planeta karmy, y, planeta y, przeznaczenia, y, ustawia się, czyli Jowisz, Saturn się ustawia w kwadracie do Jowisza, czy Jowisz w kwadracie do Saturna. Bardzo ważna konstelacja, która będzie dotyczyć nas wszystkich do czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego, jest związana z ograniczeniem szczęścia i ekspansji. Zrobię osobne wideo może na ten temat. I podczas tego dnia nie tylko ta pełnia jest w opozycji dla Ciebie, wskazuje na temat relacji, partnerstw wszelkiego rodzaju, ale Merkury właśnie jest w kwadracie do Urana, czyli zamknięcie to w garażu. Wenus jest w kwadracie do Jowisza, jest temat wartości, miłości, Jowisz w kwadracie do Saturna i Mars na Jowiszu, że możemy za szybko coś zrobić. Uwaga, dotyczyć będzie na pewno tematów relacji, tematów partnerstw, to mogą być albo relacje bliskie, albo biznesowe, zawodowe. I po, ponieważ są bardzo trudne aspekty w opozycji do Twojego znaku, może być tak, że dowiesz się czegoś, O jakiejś relacji, o jakimś partnerstwie, czy to biznesowym, czy, czy prywatnym, czy to może być związane z danym, z danym układem. Może dotyczyć ta także relacji z dzieckiem, może z jakąś bardzo bliską Ci osobą, że ale chodziłoby przede wszystkim temat czy zakończenia, czy jakiejś re-, rewolucji, czy jakiejś informacji, która Cię zaszokuje w, w jakiś sposób, czy też wyjdą jakieś rzeczy, które do tej pory były ukrywane. Pełnia ujawnia nam to, co było ukryte, czy też zrozumienie właśnie, gdzie nie ma tej wolności, gdzie nie ma tej niezależności lub też, że może jakaś osoba do, do tej pory y, na, na przykład ukrywała coś y, przed tobą, lub może być tak, że ty do tej sytuacji, czyli zobaczysz, co się będzie działo szesnasty, siedemnasty, osiemnasty, dziewiętnasty, nawet bym powiedziała do dwudziestego, przeczekaj jeszcze dzień, nie biegłabym za tym, co odchodzi. Taka moja rada na to. Jeszcze będziemy ten temat pełni y, omawiać. Pełnie będą dotyczyć jeszcze raz osób, które są urodzone trzy dni plus minus daty dziewiętnaście. dwudziestego drugiego Słońce opuszcza Twój znak i przechodzi do znaku Panny. Tutaj pozostanie cztery tygodnie, ale to nic nie szkodzi, dlatego że od razu poprawia tematy kwestii Twoich finansowych. Widzę, że Ty będziesz zarabiał te pieniążki, że Ty będziesz się pewniej y, czuł, że będziesz patrzył właśnie na to praktyczne, czy jestem zabezpieczony, czy mam y, pieniądze, gdzie inwestować te pieniądze. W tym miesiącu też bym nie podejmowała żadnych ryzykownych akcji. Jowisz w koniunkcji do Saturna, ten aspekt be-, be-, będzie trwał i trzy razy, dwa razy w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym i jeszcze w następnym roku ze względu na bieg wsteczny Saturna, teraz jest bieg wsteczny, a później Jowisza, te planety znowu zrobią, y, ten, ten kwadrat. I Słońce w znaku Panny daje Ci więcej pewności siebie, więcej stałości, więcej takiej stabil-, stabilności, stabilizacji, praktyczności, ale też poprawia kwestie finansowe przez cztery kolejne y, tygodnie. I Wenus y, ustawia się w kwadracie dwudziestego trzeciego do Marsa. Uwaga, jeżeli chodzi o te pieniążki, widzę, że Ty zarabiasz, że Ty przychodzisz, ale lekką ręką w tym miesiącu y, nie wydawaj ty, tych pieniędzy. Ty zarabiasz, Ty masz, ale mo-, może być tak właśnie, że ktoś z grupy przyjaciół, że znajomych, że coś usłyszysz na przykład w internecie, o zrób to, to czy to nie rób, dlatego że możesz tylko stracić, polegaj na swoich emocjach na, i na swoich y, uczuciach. I dwudziestego siódmego znowu ta Wenus ustawia się w trygonie do Urana, czyli znowu jakaś duża suma y, pieniędzy, miłe, nagłe, nieoczekiwane, miłe nie, niespodzianki, ale też temat profesji, znowu właśnie te osoby, które chcą zmienić job, bym przemyślała, bym rozmawiała i decyzję podejmowała, kiedy te, ten Saturn wyruszy w bieg prosty, tak?
dwudziestego ósmego Merkury zatrzymuje się w Twoim znaku i wyrusza już w bieg prosty. Czyli decyzję podejmuj po dwudziestym ósmym. Jeżeli chodzi o pracę, o współpracę, o kooperację, o inwestycje, o duże zakupy, o związki wszelkiego rodzaju, przede wszystkim dotyczyć to będzie Ciebie i układów z taką świadomością, pełną, pe-, pewną świadomością, gdzie naprawdę czuję stabilność, gdzie czuję się dobrze, gdzie będę czuł się, nazwę to, wolny i niezależny, gdzie mogę robić to, co chcę. Jeżeli nie ma takiej y, możliwości, na, na przykład, czy nie będziesz miał, o, tego nie mam, to i tak decyzję podejmowałabym po dwudziestym ósmym. Czyli obserwuj teraz te, ten miesiąc, co się dzieje do tego dwudziestego ósmego, szczególnie dookoła tej pełni, a decyzję podejmuj po dwudziestym ósmym sierpnia, kiedy ten Merkury będzie już w biegu prostym. dwudziestego dziewiątego, czyli na koniec miesiąca, bardzo dobra wiadomość, Wenus, planeta miłości, kreatywności, przechodzi do znaku wagi i ustawi się w pozytywnym aspekcie. Tutaj czuje się najlepiej i to byłby temat nowych relacji, nowych kontaktów, popraw, popraw finansowych, pozostanie do dwudziestego drugiego września, ale także bardzo dobry czas na naukę, bardzo dobry czas na ekspansję, na zdawanie egzaminów, na wyjazdy, na tworzenie stron internetowych wszelkiego rodzaju i na poznanie jakiejś osoby, z którą można na przykład wejść w trwały związek. Życzę wszystkim lwom wspaniałego miesiąca, wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Zapraszam do kontaktu. Informacje znajdują się pod nagraniem lub na mojej stronie w w w kropka astroveritas kropka com, a może warto już zrobić horoskop roczny na rok następny, aby wiedzieć, co się będzie zmieniać w następnym roku, a będzie się bardzo dużo zmieniać, nie tylko ze względu na tą kryzysową konstelację Jowisz w kwadracie do Saturna, ale także Saturn będzie w następnym roku z Neptunem przechodził do znaku Barana i ustawiał się w pozytywnym aspekcie do Ciebie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.